Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Dni Gminy Osiek Jasielski, Dni Osieka Jasielskiego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Osieku Jasielskim przeszły do historii. <clears throat> Przypominamy, tegoroczne Dni Osieka Jasielskiego dwa tysiące dwudziestego piątego roku były bardzo udane, mnóstwo ludzi, pełno tłumu, proszę Państwa, przybyło na koncert Skolima. Dni Osieka Jasielskiego dwa tysiące dwudziestego piątego w Osieku Jasielskim. Podsumowanie, przeżyjmy to jeszcze raz. Także tak się bawił Osiek Jasielski wczoraj w niedzielę dwudziestego lipca na Stadionie Sportowym w Osieku Jasielskim na koncercie Króla Latino Skolima.
Już więcej nie dzwoń mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałeś, to za... Może jak nie lubię, jak ty nie odpisujesz, nieustannie mam wrażenie, że ty czas mój marnujesz. Ciągle wypytujesz, kiedy jedę. Droga koleżanko, ja gram w dużo wyższe. Nie dzwoń do mnie mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię, dziewczyno.
Były tłumy, mnóstwo ludzi, cały stadion po brzegi, nawet ulica na koncercie Skolima. Oprócz koncertu Skolima na scenie wystąpił zespół Beauty Plate, który zaśpiewał różne przeboje, ale również <clears throat> przeboje coverowe. Zapraszam do oglądania.
Spłyną wszystkie łzy. Tak mocno cię, lecz dziś brakuje mi sił. Ciszą śpi mnie, słuchaj się twe. Nie pytaj, przecież dobrze wiesz, Ja szeptem wykrzyczę, jak bardzo kocham cię.
A główną gwiazdą wieczoru tegorocznego święta Dni Gminy Osiek Jasielski, Dni Osieka Jasielskiego dwa tysiące dwudziestego piątego roku był Mateusz Ziółko, który również zaśpiewał dla mieszkańców Osieka Jasielskiego i okolic znane i lubiane przeboje. Również bawiły się tłumy. Zapraszam do oglądania.
Pozdrawiam Was serdecznie i wszystkich widzów i słuchaczy Koncertomanii Osielska i okolic.
Mateusz Ziółko za chwileczkę na scenie.
Za rogiem zostałem. Mogę zacząć jeszcze raz. Jestem silny twoją siłą dziś. Przy każdym, co piękne w nas. Kiedy przyjdzie czas, odkryjemy całą prawdę w nas. Przyjdzie czas, stanie jedno, co dobrze znasz. Odkryjemy całą prawdę w nas. Przyjdzie czas. Na dłużej niż moment, oczami lżej, o tym zapomnę, długo ich jeszcze trwa. Gdybym miał wrócić na start, nie zmienię nic. Każda droga prowadzi tam, gdzie miałem być. Zaczekaj chwilę, nie ma mnie. Składam myśli, czego mi brak. Nie zapomnę. Czasami, ale siebie w sobie, a może znów nie będę sam.
Gdybym miał
Koncert Gwiazdy Wieczoru Mateusza Ziółko zakończyła dyskoteka pod gwiazdami z Trendy Radiem. Oprócz koncertów muzycznych nie zabrakło również dodatkowych atrakcji przygotowanych przez organizatorów imprezy, dmuchanego placu zabaw dla najmłodszych, stoisk gastronomicznych, jak i handlowych, no i przelotu helikopterem i wiele innych atrakcji. Tegoroczne Dni Gminy Osiek Jasielski, Dni Osieka Jasielskiego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Osieku Jasielskim uważamy za bardzo udane. Publiczność, jak i pogoda dopisali. Teraz będzie fotorelacja z wczorajszego święta Dni Gminy Osiek Jasielski, Dni Osieka Jasielskiego dwa tysiące dwudziestego piątego już jest dostępna na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, ale w ramach wspomnień przeżyjmy to jeszcze raz, przedstawimy Państwu fotorelację na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, tutaj połączona z filmem. I w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Osieka Jasielskiego i okolic znów za rok na kolejne świętowanie Dni Gminy Osiek Jasielski, Dni Osieka Jasielskiego w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Życzę miłego dnia. Osiek Jasielski. Do zobaczenia i widzimy się na kolejnych wydarzeniach. Mamy wakacje, wakacje trwają, to i również imprezy trwają. Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.